Dzień dobry, chciałbym się zapisać na strzelankę tutaj u was.
Mhm, dzień dobry. Prywatnie czy na NFZ?
Na NFZ, mam tu skierowanko.
Ja, dobra, siadaj. No dobra, o co chodzi?
Chciałbym się zapisać na rozgrywkę i z full pakietem, więc nie wiem, jakie repliki można tu wypożyczyć u was.
Dobra, okej, słuchaj, patrz, tu mamy repliki do wypożyczenia.
O, fajne. Te od góry tutaj, no.
Nie, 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 hola, hola, proszę pana, na NFZ to mamy te dwie tutaj na dole do wyboru.
A tych u góry nie można?
Nie, te u góry są prywatnie.
Jak innej opcji nie mam, to wezmę coś z tych dwóch. Ochrona wzroku, coś tam pisaliście też, że macie.
Tak, mamy. Niech pan teraz tak zmruży oczy, o tak. No i super, i tak proszę trzymać, tylko proszę nie otwierać szerzej, bo kulka wpadnie.
Teraz by mnie tylko interesował termin.
Oczywiście, że mamy wolne terminy, już sobie patrzę na NFZ. O, proszę, 29 marzec 2028 rok, godzina 10:30, proszę pana, najbliższy możliwy termin.